Tydzień Bezpiecznego Noworodka, część szósta. Wcześniaki. Co z nimi? Dla dzieci urodzonych przed trzydziestym siódmym tygodniem ciąży oraz dla noworodków z małą masą urodzeniową poniżej dwóch i pół kilograma oraz dla dzieci z chorobami można wybrać gondolę zamiast fotelika. W gondoli samochodowej dziecko podróżuje w pozycji leżącej. Dokonując wyboru fotelika lub łóżeczka samochodowego, ważnym czynnikiem, który należy wziąć pod uwagę, jest wielkość, szczególnie wcześniaka. Masa ciała, długość, dojrzałość neurologiczna i współwystępujące choroby, szczególnie dysplazja oskrzelowo-płucna, stanowią potencjalne ryzyko zaburzeń oddychania w urządzeniach przeznaczonych do przewożenia dzieci. Wcześniaki obciążone są większym ryzykiem zmniejszenia utlenowania krwi, bezdechów czy bradykardii, szczególnie kiedy podróżują w pozycji półleżącej. Dlatego kiedy lekarz zaleci podróżowanie dziecka w pozycji leżącej, wybieramy gondolę samochodową. Wcześniaki wymagają stałej kontroli osoby dorosłej, czy podróżują w foteliku samochodowym, czy też a, w łóżeczku samochodowym. Podsumowując tydzień a, bezpiecznego noworodka, wybieramy fotelik dopasowany do kanapy auta. Przewozimy dziecko od pierwszej podróży, zaraz po wyjściu ze szpitala, tyłem do kierunku jazdy, najbezpieczniej do czwartego roku życia. Odradzam wybór fotelika z wózkiem z zestawu trzy w jednym, szczególnie fotelików, które nie posiadają, nie zaliczyły niezależnych testów zderzeniowych. Oczywiście zapinamy dziecko w uprzęży własnej fotelika najmocniej jak możemy, a noworodki i niemowlaki powinny być w foteliku samochodowym tylko podczas podróży autem. Nie nadużywajmy fotelika samochodowego, nie zastępujmy nim wózka na spacerach czy też na zakupach. Zapraszam po dopasowany fotelik do punktu o fotelikach na ulicę Jasną dwa w Koninie. Życzę bezpiecznych podróży, pozdrawiam i do zobaczenia.